Rozmowy pomiędzy Trumpem a Putinem Rosja chciałaby postrzegać w kategorii nowej Jałty. To jest taki motyw, który pojawia się w rosyjskiej propagandzie, do czego propagandyści rosyjscy nawiązują, że wchodząc w bezpośrednie dyskusje z Trumpem, Putin odzyskuje należne Rosji miejsce w dyskusji na temat przebudowy architektury bezpieczeństwa światowego. Żadna Europa ani Ukraina nie zasługują na to, by brać udział w tej dyskusji. O losach świata Rosja chciałaby decydować w wąskim gronie, nie biorąc pod uwagę głosów i opinii mniejszych graczy. To jest wprost nawiązanie do tej logiki Jałty, do czego też odnoszą się komentatorzy, wskazując na to, że Rosja decyduje o granicach innych państw w taki sposób, w jaki widzi za stosowne. Bezpośrednio do Jałty odniósł się Kirill Dmitriew, szef Rosyjskiego Funduszu Inwestycji Bezpośrednich, uczestnik wcześniejszych rozmów pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Rosją, publikując na swoim profilu takie oto zdjęcie. Te nawiązania, te dyskusje w takim kontekście dotyczące przyszłego spotkania na Alasce pokazują, że właśnie Rosja widzi tę sytuację jako możliwość stworzenia tej nowej Jałty i jej cele są maksymalistyczne. Absolutnie w swoich dążeniach nie jest ona skłonna, aby iść na ustępstwa.